Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku CarHuba. Wstałem, jest po jedenastej, ogarniamy furę, yy, no i jedziemy, no nie ma co tu, ale najpierw kawusia. Wam też życzę smacznej kawusi, wiadomo co, kto i jak. Nie jest kolorowo, bo mamy godzinę, a ja dopiero co jedyne co zdążyłem ogarnąć to tak naprawdę siebie. Gdzie ta kamera jest? Ojej, cicho. Yy... A musimy jeszcze załatwić kilka spraw, mianowicie podjechać na myjnię, ogarnąć trochę furę, bo jest brudna. A gdzie pojedziemy, to się dowiecie już za chwilę. I co? Jeszcze musimy do apteki podjechać i kilka rzeczy załatwić, ale to już wam tego nie będę nagrywał. E, widzimy się już na miejscu przed wyjazdem i, i wtedy dowiecie się, gdzie pojedziemy i co będziemy robić i dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej. Także wyczekujcie, obserwujcie. Dla was to będzie trzy sekundy, dla mnie trochę dłużej, więc muszę się sprężać. Jak nastawienie?
Eee, prawidłowo dobrze.
Zaczekaj, bo... No.
Prawidłowo dobrze. Honda się nie zepsuła, a przedwczoraj była zepsuta. Działa. Idealnie się kończy ten sezon dla niej właśnie, więc...
Czekaj, bo tu źle cię widzę. Te, te, teraz cię dobrze widzę.
Czekaj, jak sobie jak ten, o. No ogólnie, ogólnie to dobrze.
No ter...
Wszystko było... Czekaj, jeszcze nogi. <laughs> Nie, nogi nie będzie widać. Ogólnie to wszystko dobrze. Solka się nie zepsuła. Wszystko działa dobrze. Nie pokazuj mojej twarzy. <laughs>
Cztery samochody i menele.
I Opel.
I Opel. Om nom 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 nom. Tym Oplem. Tu jakieś padło stoi nieumyte. Ciekawe kto nie umył.
Wiekopomna chwila. Rok temu, dokładnie w październiku, byliśmy w tym samym miejscu, tyle że Oplem, dzisiaj jesteśmy w większej ekipie.
Nową wlepkę.
Jest jedna naklejka, teraz będzie druga.
Wiekopomny moment. <laughs>
Banda debili. Przyjechali, fotografują znak.
Szuby.
A policjanci już patrzą.
Brawa proszę. Super.
To co, na okrągłą rocznicę?
No co, do mnie? No.
I could be your alpha, I could be your Romeo. Tell them boys back up, I ain't going back up. Put it on your story so all your friends see it. Everyone can see it. Yeah. And we going and going and going. It's a good night. Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it.
Yeah. Didn't take long, locked eyes when I walked into you, feeling of your red cup. And we got the same thing, probably like the same things. Didn't speak a word, but you know what's up. Tell the gang I'm out, call a lift up, lift you up. I go to town, stay for a while. They try to ball, I hold it down. I'm playing center, but you the center of attention. I know you get the message, and the way I'm focused with lenses, custom made for me the metrics. Show you fit right in the sketch, yeah.
Siemano widzowie, dojechaliśmy na miejsce, przykleiliśmy już y, drugą naklejkę na naszym słupie. Rok temu tutaj byliśmy, tak jak już wspomniałem wcześniej. No, cieszę się niezmiernie. Na dole stoi policja, ale jeździmy przepisowo, także łapcie trochę shotów z przejazdów.
Yeah. Let's go. We just gotta go hard. Hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. Uh, I just gotta go hard. Yeah. Oh yeah, the beast's back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I still be here standing.
Yeah,
Go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Uh, I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Go hard.
Chciałem zamknąć, to zawsze robiłem tak, że cięgiełko dawałem lekko.
No tu jest inaczej, tu jest inaczej niż w Civiczku. W Civiczku miałem patent na to gówno. Tutaj...
O panie. A
Tutaj losowo się to działa.
O.
The minute this gun was loaded, one of you brave boys decided to go for the rug. Just to fire it.
You should see the things I finish inside these denim jeans. I can't associate with y'all this shit like ketamine. Been on one, been on two, been on everything. Bitch, I'm with my gang, with my squad. What the fuck you want? So be rolling gas, I can't hang. Bitch, I'm fucking gone. I got people down from the jump, better know your bump. Peace when you got it like that. Like Jake said, we gon' spend it, get it right back. Stack that internet money to the site crash. They on I G tryna get a like back. See, they don't talk that talk, they just type fast. Yeah, we real life, cool, it's really like that. I might roll an eighth inside the blunt, that's a nightcap. Like where my lighter at, boy, I got a flight to cash. Through these ups and these downs, swear to God. Don't forget where that sauce came from, best remember my name. You take L's every once in a while, gotta charge to the game. You gotta charge it to the game. Yeah, yeah. Don't forget where that sauce came from, best remember my name. Ooh. I'm just trying to make My bread to feed the fam. These fuck boys need to grow up like Peter Pan. Sometimes I get so high I never land. Ain't no need to overthink it, I already understand. They be plotting on my downfall and need another plan. But we welcome all that hating. I'm like, thank you, come again. Made a stack off the game and gave a hundred to my man. Yeah, round shit, we ain't on no clown shit. You a product of the people that you stick around with. Don't get caught up in the evil that'll have you down bad. Ain't no way around that. You gon' need a bounce back. Back, yeah. Post it up with the people I came up with. I make it all out of nothing. Yeah.